Siema dziki, dzisiaj na tapecie Ripped Freak Pre-workout, czyli przetreningówka od firmy Freak. Postaramy się zrobić to szybko, bo w pracy mamy trochę ludzi i ciągle nam przeszkadzają. Dobra.
No, niby to ma być spalacz, tak jest napisane, ale również w przetreningówkach. A my to uznaliśmy za przetreningówkę, ponieważ tam nie ma zbytnio składników na spalacz. Niby jakaś tam oliwka jest, tak?
Tak, ale nie wiem.
No nie wiem.
Znaczy wydaje mi się, że gdzieniegdzie jest napisane, że to jest spalacz, dlatego że ma bardzo, bardzo wysoką dawkę kofeiny, nie? Ale oprócz tej kofeiny to nie ma nic, co by jakoś można było nazywać to spalaczem. Więc moim zdaniem to tylko taki chwyt marketingowy. Fakt faktem kofeiny ma bardzo dużo. To zależy jakby brać, bo można... Raz piszą, że 9 gram to jest zalecana dawka, a raz, że 4,5 grama to jest zalecana porcja, nie?
To niby dwie porcje, nie? 9 gram. No.
Więc co chciałem mówić? Sorry, chwila.
No, dzisiaj podzielimy to, ponieważ najpierw pierwszy raz korzystamy z tej przetreningówki, więc wygląd ma taki po wymieszaniu, rozpuszczalność widzę, że ma nawet dobrą.
A.
Ale na ocenę na koniec,
Dobra, to weź mi też zrób. Siema. Nie przeszkadzaj.
no, powiedz coś o składzie czy coś, co on tam w sobie ma.
No. Patrząc na skład, nie ma czegoś tam, nie wiem, super wyróżniającego się z ponad tłumu. No oprócz tej wielkiej dawki kofeiny, tak jak mówiłem, nie?
Oliwka jest przecież tam.
No, <laughs> no jest oliwka, nie? Która zmienia wszystko. No. Zakładając, że byśmy brali po te 9 gram, to w jednym takim opakowaniu za 100 zł mamy 22 dawki, nie? To wychodzi 4,50 za dawkę. No cena taka nawet spoko. No ale ja bym nie brał tej całej dawki ze względu, że tam jest 500 mg kofeiny, nie? To możemy sobie zrobić krzywdę albo nie spać całą noc. A poza tą kofeiną to tam... No.
Z tą krzywdą, że co zrobisz, to żeś powiedział. <laughs> Jak w tym wyszło.
Znaczy no...
To jest duża dawka kofeiny, czy nie? Ile kawa ma?
No jest dużo, ale już nagrywam.
A, dobra.
<laughs> Znaczy to jest bardzo dużo. To jest 2 razy więcej niż ma zalecana dawka Doriana na przykład. Taki standard to jest... Kurwa, zakrywam mikrofon. Taki standard to jest 250 mg kofeiny, tutaj mamy 500, zamknij się.
Ty, ale
Sorry, ale zamknij się. <laughs> Ten. Co tutaj jeszcze mamy? No, a jest to tak reklamowane jako wielce, nie wiadomo jaka mocna przetreningówka, uważajcie, bo sobie zrobicie krzywdę.
<laughs> Ale wszystkie tak są reklamowane.
No a tak naprawdę, no właśnie, oprócz tej kofeiny tu nic nie ma. Skład ogólnie, a, no i oliwka.
A, jest! Oliwka. <laughs>
<laughs> No skład jest jakiś, mało jest tych składników, tak jak mieliśmy na przykład z Doriana Nox Pumpa, no to tam miałeś powiedzmy 12 chyba składników różnych, nie? Każdy w jakiś inny sposób działał. Tutaj mamy tych składników oprócz witamin w zasadzie 3.
No ale zobaczymy, jak będzie na treningu. Może będzie porządna pompa.
Znaczy ja nie wiem.
Będzie twarz piekła potem, ale dodatkowo.
Ja wiem jak mój organizm reaguje i nie spodziewam się jakichś cudów tutaj, nie?
Będzie dwójka, będzie kupa.
No, właśnie najwyżej tak można zareagować.
<laughs>
Co tutaj mamy? Jeszcze mamy beta-alaninę, czyli wiadomo, powoduje pompę i szczypanie twarzy i całego ciała, ale wydaje mi się, że taka dawka jest, która nam nie zmiażdży mózgów.
I aminokwas jeszcze jakiś jest, nie?
No i L-tyrozyna, no to wiadomo, żeby mieć trochę sił. Ogólnie też częsty składnik przetreningówek, nie? Rozpuszcza się fajnie. Dobra, no to pijemy.
Ocenimy później.
No to pijemy.
Pijemy zdrówko.
Ach, ja nie wypiję.
Spróbujmy.
<laughs> Czekaj, nie mam jak odkręcić tego. Jak?
Jaki to ma smak w ogóle? Owocowy.
Fruit punch, tak jak Nox, nie?
Ło, ale słodkie.
Tak? No, zobaczę. Ale słodkie. Ale w zasadzie dobre. Tylko że my z pół litra wody to mieszamy, więc jest na pewno mniej intensywny niż normalnie by było.
Ło, ale więcej tego nie będzie.
No dobra, to teraz ten.
To po treningu ocena, panowie.
Teraz opowiemy więcej po treningu.
Widzimy się po treningu.
No, trzymajcie się.
Tego. Witamy po treningu. No i musimy oceniać to, jak ona się nazywała ta
Ripped Freak. No, w każdym razie, no <laughs> wiecie co, nie?
<laughs> Widzieliście wcześniej. Będzie na samym początku. No i jesteśmy po treningu klaty z Trickiem.
Plus cardio.
No i mówię, no dobra, przechodzimy do oceny, tam nie będziemy pieprzyć długo.
To trzeba do domu wracać.
Trzeba do domu wracać, więc ile my rozpuszczalności tam już zapisałem, żeby nie mówić.
Znaczy rozpuszczalność bardzo dobra, nie?
Rozpuszczalność to dycha na dychę, tak mówiłem, bo była zajebista. W smaku trochę słodkie, ale w sumie dobra była, nie było czuć chemii w ogóle, chemii, zero chemii.
Tak, jak na przetreningówkę całkiem spoko, nie?
Ale siódemeczkę daliśmy na dychę w skali dzika, bo to no no nie.
Ze smakiem się nie piło.
Chociaż pompa była słaba. 4 na 10 dałem, pop też dał 4 na 10.
No, dla mnie tak samo, nie?
Nie, tu w ogóle nie było czuć jej.
No to znaczy, była taka sama jakbyś bez specyfików miał, nie?
Coś tam po prostu było. Bo no niby tyle kofeiny było, ale pobudzenia to ja nie czułem. Na początku pysk szczypał i trochę byłem pobudzony, ale to było pierwsze 20 minut treningu i potem
Znaczy wiesz, tylko to jest to, że my braliśmy 4,5 grama, czyli tak jakby jedną zalecaną, ale i tak zalecałem brać dwie.
chyba się nakręciłem i tyle.
No i to taki, wiesz, takie kombinowane, nie?
Na dwie pewnie by pobudziło, porządnie.
No, może jakby się wzięło dwie, to by było trochę lepiej, ale no tej kofeiny jak dla mnie trochę za dużo, nie?
No ale wybraliśmy jedną, nie?
No i opłacalność daliśmy 6 na 10, bo nie jest to droga przetreningówka, ale no dupy nie urywa, no.
No, znaczy moim zdaniem za tą samą cenę możemy znaleźć coś dużo lepszego, nie? Więc
Tak, znacznie dużo lepszego. No i ogólną ocenę w skali dzika dajemy 4+. 4+ dałem, popotężał 4+, bo można skorzystać na początku, nie wiem jak było to było z dwoma dawkami.
no.
Na pewno trzeba dać więcej brać dawek niż zalecają. Inaczej nie będzie działało, więc
Znaczy moim zdaniem tak, ani jakoś specjalnie dupy nie urywa, jeśli chodzi o opłacalność, ani o skład.
nie widać ciebie.
Co?
<laughs> Myślę.
Ani o skład. Taka. Moim zdaniem więcej marketingu w tym jest niż jakichś tam konkretów, nie? Więc jeśli macie wolną kasę, to
Spróbować możecie, ale więcej dawek.
tak, ale myślę, że jeśli macie jakąś kasę, to lepiej zainwestować w coś innego, nie?
To z pompą, panowie, z pompą.
Dobra, z pompą wracamy do domu, idziemy jeść i spać. Heja.